Love you all summer and after fall, I'll keep you.
Hej, hej wszystkim, z tej strony Klaudia, a w dzisiejszym odcinku niestety, ale będę sama, ponieważ Amanda nie może mi dzisiaj towarzyszyć w filmiku, ponieważ jest u niej remont i jest taki huk, że nie da się w ogóle rozmawiać na Skype'ie. Do rzeczy, jak widzicie, już swojego Connemarę kupiłam, yy, czy jakoś tak się wymawia to imię, to znaczy tę rasę konia, bo naprawdę ta nazwa rasy konia jest dla mnie jakoś skomplikowana i nie wiem, jak, jak źle ją wymawiam, to proszę poprawcie mnie w komentarzach. Ale tak, dzisiaj do gry zostały dodane trzy maści całkowicie nowej rasy, czyli Connemary. Jest yy, taka siwa, taka ten co ja mam i jeszcze była, nie pamiętam już jaka, ale pójdziemy się przyjrzeć tej, co jest yy, w Forcie Pinta. Owy koń też ogólnie ma całkiem nowe animacje, jak zdążyłyście już pewnie zauważyć. I w ogóle budowa jest podobna do Mustangów, ale no nie wiem, każdy tak krzyczał, że jak się pojawiła zajawka, że każdy krzyczał, że będzie Mustang, Mustang, będzie Mustang, a tu widzicie, no, no bo kurczę, S S O nie jest takie, że daje zajawkę nowej maści już rasy, która jest w grze, tylko dają zajawkę po prostu całkiem nowej rasy, więc no, dobra. Oho, i tutaj jest nasz nowy konik. I tak, mnie niestety już na drogiego nie stać, bo mam, bo mam, zostało mi czterysta Starcoinsów, a szkoda, szkoda, naprawdę szkoda, bo bym kupiła. No i co by tu o nich powiedzieć, no animacje mają dla mnie, według mnie śliczne i S S O coraz bardziej robi, że tak powiem, realistyczne konie. Naprawdę bardzo mi się podoba i cena też nie jest za duża, więc wydaje mi się, że każdy ma, że tak powiem, okazję, żeby go kiedyś kupić. No nic, ja sobie kupiłam takiego, on jest z wyspy Padok. I ta, ta maść mi się podobała najbardziej, więc no, jakby ktoś pytał, to ma takie stanie dęba. Ojej, ale on się dziwnie obraca, patrzcie. Całkiem inaczej od tych koni były przedtem dodawane. Albo to mi się wydaje, tak jakby wolniej się to obraca. A jak skacze? E, skacze podobnie do innych koni. Okej, no to tak. Yy, oprócz tego, oprócz tych nowych koni, o właśnie, o wilku mowa. Dodali yy, kolory reniferów, które można zdobyć w wiosce Mikołaja. I my się tam teraz oczywiście wybierzemy. Dobra, i najnowsze questy są bodajże u świętego Mikołaja. O, właśnie, właśnie, o to mi chodziło. Można sobie, sobie kupić reniferka. Proszę białego renifera, proszę renifera z czerwonym nosem, proszę... One chyba działają, działają tylko na startowców, z tego co na startowcach. Dobra, kupię sobie proszek białego renifera. I nie mogę go użyć na tym koniu, prawda? Aha, nie, bo to trzeba zejść. Magiczny proszek, który przekształci twojego konia w renifera. Może tak, kupię każdy kolor i zaraz, jak wyjdziemy Yy, właśnie, bo raczej nie zamierzam teraz robić tych zadań yy, na tutaj na filmiku tych zadań ze Świętym Mikołajem, więc po prostu pojedziemy sobie, no kurczę, czy ten koń nie jest świetny? On tak fajnie biega, tak jak taki lisek, taki wilczek. No nie wiem, jak to powiedzieć, no po prostu jest świetny ten koń. Idę teraz przetestować te proszki, co są nowe. O właśnie, no kurczę. Każdy mi tutaj spoileruje te renifery. <laughs> Dobra. Aha, nie, nie do niego się szło. No to podejdę tutaj. Zobaczymy, czy można naszego Kanemarę, czy tam Connemarę, <laughs> nie umiem wypowiadać tej rasy, yy, czy można go zamienić. Aha, można go zamienić. O kurczę. No, no i kurczę, mamy na piętnaście minut reniferka. Gdyby ktoś chciał, a nie jest drogo, bo dwadzieścia pięć starcoinsów tylko, no to może sobie wpaść do wioski Mikołaja i kupić sobie takiego pięknego oto reniferka. A jeszcze wam pokażę tego z wyspy Padok Kunia. Tego nowego oczywiście. Pokazałam tutaj tego z Fortu Pinta, a nie pokazałam tego, co ja kupiłam i jeszcze jakiś tam jeden był, ale nie przyglądałam się mu za bardzo, więc wiecie, jak to bywa. Niestety, ale już nie będę mogła na odcinku chyba pokazać yy, mojego yy, nowego kunia. W sumie żałuję, że użyłam na nim tego proszku, mogłam użyć na jakimś innym koniu. Mogłam się nacieszyć nową rasą, ale nie, Klaudia, jesteś tak mądra, że po prostu na nowego konia sobie ten proszek wzięłaś. No, no i brawo, no jeszcze, no i co jeszcze, może do, do, do tego jeszcze upadek niebezpieczny. Dobra, dobra, mniejsza o to. Jedziemy teraz do naszych kuni nowych. U P I A. No i tak, no i tutaj mamy tego konia, co ja go kupiłam. On się prezentuje tak podczas kupna, a ten z kolei mi się nie bardzo podoba, ale jakbym nie miała wyboru, to bym chyba go kupiła, bo budowa i same animacje mi się bardzo podobają. I teraz zauważyłam, że ten, że on tak noskiem rusza. W końcu to wprowadzili. No, dużo pewnie osób czekało na takie tego typu animacje, więc no. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają te konie. Te animacje zwłaszcza. Animacje są najlepsze. I nie żałuję kupna tego konia. Jeżeli ktoś planuje kupić, to najbardziej polecam chyba tego, a czy w sumie to już zależy od gustu. Kto tam jakie maści woli. Ja osobiście wolę tego, ale jeśli chodzi o samą budowę konia i o animację, to jak najbardziej polecam. I no cóż by tu dalej powiedzieć, no po prostu świetny koń, świetny. Dobra, no to może Tą y, jakże pewnie zanudzającą gadką kończę ten odcinek, ponieważ y, miałam tylko wam pokazać nowe, miałam w planach tylko wam pokazać nowe konie. I to, co wprowadzili do wioski, czyli renifery, czyli kupno proszka renifera, czy jakoś tak, mam nadzieję, że nie poplątałam sobie znowu języka i nie zabrzmiało to jakoś głupio, ale dobra. No to co, no to w takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Taki szybki, krótki w sumie też jest, no ale co tam, zawsze coś, no. No to do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!